Zespół Dyżurnet kropka p l działający w NASK od piętnastu lat jest ważnym elementem systemu cyberbezpieczeństwa. Oprócz przyjmowania i analizy zgłoszeń związanych z materiałami przedstawiającymi seksualne wykorzystywanie dzieci, zespół jest inicjatorem narzędzi, które mają na celu wspieranie biegłych, moderatorów oraz wszystkim, którym zależy na poprawie poziomu bezpieczeństwa w internecie. Specjaliści Dyżurnet kropka p l dzielą się swoją wiedzą, przygotowując wystąpienia, szkolenia oraz publikacje przeznaczone dla różnych grup odbiorców. Obchody jubileuszowe to okazja do podziękowania Państwu, naszym partnerom za współpracę i wspólne podejmowanie wysiłku na rzecz podnoszenia poziomu cyberbezpieczeństwa. Piętnastolecie zespołu to również okazja do podziękowania pracownikom Dyżurnet kropka p l za Wasze zaangażowanie i profesjonalne podejście do wykonywanej pracy.